Jak zawiązać węzeł ósemkowy? Pokażę jeden z patentów, bowiem jest ich parę. Pierwsza czynność to odmierzenie około jednego metra końcówki wolnej liny. W tym miejscu wykonujemy taką pętelkę, na przykład od góry jak tutaj. Następnie linę prowadzimy nadal dookoła, przytrzymując ją palcami w tym miejscu skrzyżowania. Koniec liny wkładamy tutaj i wyciągamy całą linę. W ten sposób uzyskujemy ósemkę. Teraz tą linę należy wprowadzić do uprzęży. Końcówkę liny wkładamy w tym miejscu przez poziome kolucho w pasie biodrowym i linę przeciągamy równolegle do łącznika wzdłuż podbrzusza, tak aby lina wyszła nam w tym miejscu pod łącznikiem. Kolejną czynnością jest wyciągnięcie całej tej liny do momentu, aż węzeł znajdzie się blisko nas. Teraz należy końcówkę liny poprowadzić przez cały węzeł równolegle do jej początku. Wkładam linę w tym miejscu i wyciągam całą jej zawartość, jej część. Ważne jest, aby po zawiązaniu węzła lina wchodząca od węzła przez uprząż do węzła z powrotem miała podobny obwód jak obwód łącznika. Warto sobie tą linę przytrzymać w tym momencie palcami w tym miejscu. Dalej końcówkę liny prowadzę równolegle do liny wzorcowej przez cały węzeł na kształt ósemki. Lina winna wyjść w tym miejscu z węzła, gdzie wychodzi lina prowadząca. Węzeł po zawiązaniu należy zaciągnąć, tak aby był zwarty. Dalej kontrolujemy podwójny przebieg żył liny z góry węzła patrząc, jak również z dołu. Ostatnia rzecz, czyli test długości końcówki wolnej. Należy palec wskazujący i kciuk przyłożyć do tejże końcówki w maksymalnym rozpięciu tychże palców. Końcówka winna mieć co najmniej taką długość. W tym momencie węzeł jest gotowy, zaciśnięty i możemy bezpiecznie rozpocząć wspinanie.